28 maja to kolejny etap luzowania dotychczas obowiązujących rządowych obostrzeń. Od początku maja otworzone zostały już kina i teatry na świeżym powietrzu, instytucje kultury, ale również hotele oraz ogródki restauracyjne. Od piątku 28 maja restauracje otworzą również swoje wnętrza, jednak przy zachowaniu ścisłego reżimu sanitarnego. W lokalu obłożenie miejsc nie może być większe niż 50%. Każda osoba wchodząca do restauracji musi mieć zakryte usta i nos. Maseczkę można zdjąć dopiero przy stoliku. Imprezy okolicznościowe, takie jak komunie i wesela, również nie mogą zostać zorganizowane powyżej 50% maksymalnego obłożenia lokalu. Do limitu nie zaliczają się osoby w pełni zaszczepione przeciw COVID-19. 28 maja zostaną także otwarte siłownie, kluby fitness oraz solaria przy limicie jednej osoby na 15 m2. Natomiast w imprezach sportowych na świeżym powietrzu może uczestniczyć do 250 osób. Z kolei od poniedziałku 31 maja uczniowie szkół podstawowych i średnich wrócą do nauki stacjonarnej.